Cześć, ja jestem Revest i witam was ponownie. Wróciłem na YouTubie, no i chciałbym przywitać wszystkich tych, którzy i czekali, i tych, którzy dołączyli do mnie dopiero potem. E, trochę tutaj przeszedłem dalej, nie nagrał mi się odcinek ze względu na to, że miałem pewne problemy, że O B S mi dźwięku nie przychwytywał. Ale teraz możemy przejść do sejfu i ruszać dalej.
So show me what you can do, Salvatore.
Okay, Chief.
Salvatore, otwieraj, cyk cyk, tutaj wytrychem. Wytrych pękł? Oho, prokurator jedzie. O ile pamiętacie, wykradliśmy dokumenty.
It looks like we better get out fast, Salvatore.
Got it, Chief. Piece of cake.
Jesus, alert! Somebody killed a guard!
Jesus, alarm! Dobra, ja sobie tutaj przypomniałem, jak e, mniej więcej się steruje wszystko. Teraz musimy dać stąd nogę po prostu. O, halo, halo, karabinek! Giń! Dobra, poczekamy tutaj, aż sam do nas przyjdzie. Okej. Chodź, chodź, chodź. Bum! Tak jest. Załatwiony. Dobra. Nie, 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 bo ja chcę tą strzelbę, ziomeczku. Yy, dobra, zatem lecimy sobie, żeby stąd wyjść, bo tutaj kombinowałem w sumie, co mam zrobić, bo odjechał ten Salvatore. Mieliśmy niby według porad wziąć jego auto i stąd uciec, ale tutaj nie ma jego auta i to jest właśnie taki ząg. Co tu robić? Nie wiem, to jest chyba jakiś bug czy coś?
Wait, I didn't get the documents. I gotta go back.
Znowu zapomniałem o dokumentach? Dobra, lecimy dalej. Weźmy je. Dobra. Jakieś dziwne świerszcze. Umcyk, umcyk. Dobra, lecimy. Jeżeli się za mną stęskniliście, napiszcie jak bardzo. A przypnę wam serduszko i na najlepszy jakby komentarz ee, przypnę go po prostu i dostanie również serduszko, ale dobre komentarze dostaną tylko serduszko, więc pamiętajcie. Dobra, e, weźmy sobie z tego, to nie ten, to nie te pomieszczenie, halo, halo, te?
Hmm. Momencik. To te pomieszczenia, dobra. Dobrze myślałem. E, odwieź Salvatore do domu. W okolice stadionu w Hoboken. Dobra, okej. Już mi wyjaśniliście, jakie to jest miasto i tak dalej. Na czym jest wzorowane. Oczywiście również polecam wam obejrzeć film Chłopcy z Ferajny, na którym jest no częściowo wzorowane postacie z tej gry. Również ich wszystkich wygląd jest według mnie identyczny. Tak samo Salieri jest bardzo podobny. Aktor jest dosłownie skopiowany. Odwiedziny u bogaczy. Okej. Całkiem super. Odwieź Salvatora do domu w okolice stadionu Hoboken.
I live across the street at the stadium, a little ways from where you picked me up.
Okej. To chodź tutaj, ziomeczku, na ulicę. Kapa. Dobra, lecimy. I zobaczymy, jak to będzie. Ło, muszę się rozgadać, żeby być bardziej żywszym na tych streamach, bo... Ej, jesteś nudny od gonciarza. Halo. Cicho, cicho bądź. To dla dobra ogółu. Nie krzycz. Panika nic ci nie da. Dobra. Odpalaj ten złom. Okej. Jedźmy sobie przez Oak Hill. Dotrzemy wtedy do Hoboken. Hadoken. Lecimy. Uff. Ach, ta seria, jestem strasznie ciekawy, co będzie dalej. Mianowicie, trochę przyszedłem, e, bo jeden z odcinków mi się teraz nie nagrał. E, jest jakiś parking, ale dalej to już nie wiem. Może uda mi się przejść do tego momentu. I piszcie mi jakieś porady, oczywiście jakieś ciekawostki o mafii, coś czego mogę ewentualnie nie wiedzieć. Bardzo by mi się to przydało. I zaraz wyrwiemy placka, bo jedziemy tak szybko, że to jest masakra. Z tej górki, yo yo. Dobra. O, god damn it. Giń. Znaczy nie giń, tylko ten jaką padaczkę miał za kierownicą, widzieliście to? To jest w ogóle pajacerka. Dobra, lecimy sobie dalej. Jedziemy jak najszybciej. Bo ja też dzisiaj ledwo co czas wyłapałem, miałem jeszcze problemy techniczne z dźwiękiem, co nie było za fajne i bardzo mnie bolało, że musiałem jeszcze raz nagrywać i w sumie nagrywam to drugi raz. No i co, lecimy sobie dalej. Lecimy do punktu X, odstawiamy e, ziomeczka, który ma fajny wąsik i lecimy oczywiście dalej z fabułą. Dobra. Zobaczymy, co tam nasz Salieri przygotował. Dobra. Oczywiście wzięliśmy te dokumenty prokuratora, więc teraz prokurator nic na niego nie powinien mieć. Także całkiem sztosik. No i co, wbiliście praktycznie osiemset trzydzieści subskrypcji, z czego jestem mega zadowolony. Nawet wręcz powiedziałbym, że bardzo.
Nawet, no cóż, no nie wiem, czy dobi- nie dobijemy do mojego marzenia, czyli tysiąc tak naprawdę. Jestem wam bardzo wdzięczny, że przyszliście i witam jeszcze raz. Dobra? Podjechane pod domek.
Here's where I live. Thanks a lot.
Nie ma sprawy.
I hope it'll be a little cooler next time. Today I almost crapped in my pants.
I hope so too. Get some shut-eye.
Idź się wyspać. Weź kąpiel czy coś i wróć czysty, bo Don Salieri będzie na ciebie patrzał. Dobra. Zatem lecimy sobie dalej. Oczywiście wiem, że pewnie chcielibyście The Walking Deada niż Mafię, ale no cóż, postanowiłem, że lecimy sobie systematycznie. Raz ten odcinek, raz ten odcinek, więc no mam nadzieję, że wam się to spodoba i że będzie całkiem spoko. No cóż, ogłaszam serię, mianowicie co po czym będzie. Po Mafii będzie oczywiście Assassin's Creed jeden, a po The Walking Dead będzie nareszcie Gothic trójka. Testowałem ją wczoraj, wgrałem do niej wszystkie patche, śmiga jak ta lala, więc lecimy z nią. Tak jest. Okej, mam nadzieję, że nowy program do montowania będzie całkiem sprawny. Już nie montuję Sony Vegasem, tylko jakimś innym programem, którego no nie sposób zapamiętać, ale jak, jak będziecie się pytać, czy montuję, to oczywiście wam odpiszę. Ale dobra, lecimy sobie dalej. Salieri's Bar, Bar jest zaznaczone oczywiście. Dobra. Szkoda, że tutaj nie można jakoś, wiecie, tuningować tych wszystkich aut, żeby one wyglądały jakoś lepiej, czy czegoś w tym stylu. No ale no, rozgadałem się i mam nadzieję, że tak będzie do kolejnych odcinków. Przynajmniej się nie zacinam, a to jest jakby większym plusem. Przygotowywałem się do powrotu nieźle, także myślę, że spoko. Dobra, dobrze jadę. O panie! Halo, halo. O ty mendo! Jeden z drugim. Jeden z drugim. Dobra. Nie będziemy naśladować żadnego majora czy innych rzeczy. I Kononowicza. To nie jest... To jest głupie, tak szczerze. No... Bezproblemowo, jakby nie mam problemu do ludzi, którzy to oglądają, ale... To jest dziwne tak naprawdę według mnie. O nie, most zwodzony, nie zdążyliśmy. Ale dobra, poczekamy chwilę przed nim i ruszymy do Salieriego. Salierego? Jak to się odmienia? Halo, halo, dobra. Mam nadzieję, że teraz się wszystko pięknie nagrywa. Raczej z F P S-ami nie będę miał problemów. Bo to nie jest już jakimś problemem, zwłaszcza że gry mi działają bardzo dobrze. Dobra, opadaj ten most.
Szybciej z tą lodziarnią. Czy czymś. O nie, nie, nie mogę go naśladować, to jest zły przykład. Dobra. Ej, ale szybciej. Serio, już chciałbym po tym przejechać nawet. Ach, muszę czekać, ale przynajmniej sobie z wami pogadam. Tutaj nie ma korku, więc całkiem spoko. Okej, kamera dziwnie się przestawiła, co jest dziwne. No dawaj, dawaj, dawaj. O dobra, opuszcza się most. Zatem możemy jechać dalej. Dobra, wjedziemy w taki sposób. No, wjeżdżaj. Dobra. Coś mi się tutaj nie udało, ale dobra. Okej. Powoli wjeżdżamy. No spokojnie. Dobra. Więc mam nadzieję, że przyszłe serie wam się spodobają i wpadną wam w oko. Wiem, że wielu ludzi dzieli się u mnie na dwie grupy na razie. Gothic i The Walking Dead. Dlatego mam nadzieję, że będziecie czekać na obie te serie. A raczej czekać na Gothica i na The Walking Dead, aż go zakończę. Oczywiście The Walking Dead sezon drugi również będzie, o to się proszę nie przejmować. Będą różne fajne gry, tylko będę musiał odpocząć chwilę od The Walking Dead, zanim e, po tym jak go zakończę, to muszę od niego trochę odpocząć. Jak sami dobrze wiecie, że żeby mi się ta gra po prostu nie przejadła, będę jakby chętniej do niej wracał, chętniej nagrywał, bo będę miał tam jakieś myśli związane z nią. Dobra. Wysiadamy sobie i dawaj do Salieriego. Dodano do garażu nowe samochody. Bolt Model B, Coupe brązowy. Ok, enter. Świetny interes.
Well done, boys. The last job went fine. There's no evidence or witnesses left against us. Thanks to your persuasive methods, they won't even squeak.
Thanks, boss. We try to make you happy.
Ha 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 ha. Well, you certainly did. But today we're here for something else. Paulie has a pretty interesting proposal.
Well, I met a guy from Kentucky, William Gates. Everyone knows that Kentucky makes the best homebrewed whiskey. Well, anyway, this guy almost threw up when he tried the whiskey which Morello sells here. When he gave me a drink of this stuff they brew back there, forget about it. I won't drink anything else. So I asked him about it, right? He said it was no problem and that he could deliver me as much as I wanted. You know, I got jazzed thinking about the dough we'd make on it. Well, I ordered a truckload of it. I said to myself, if it catches on here, we can make a bigger deal later.
It would certainly be a good replacement for the loss of our Canadian. I like it. Nice one.
Me too.
So we're gonna pick up some beautiful booze.
I'm already looking forward to it.
Where they hiding it?
They'll meet us in the big parking garage.
We have to be more careful than we were before. You'll get to the place by car with two other boys. They'll be your escort on the way back. You three pick up the truck and take it to our warehouse in Hoboken. The boys are already out in the yard waiting in the car. And bring me back a bottle so I can finally drink something decent.
Count on it, boss.
No i lecimy, co? Okej.
Get in. We're going for some medicine.
Here, Tom. This might come in useful.
Otrzymaliśmy Tombstone'a jak coś. No i też ogólnie chciałbym wam podziękować za to, że czekaliście, bo to mimo wszystko osiem miesięcy. To jest bardzo dużo, wiem, że... A, obiecywałeś, że za miesiąc wrócisz, ale no... Kurczę, ciężko było. Nie miałem skąd wziąć tego sprzętu. No ale teraz już go mam, więc jakby nie ma problemu i można oglądać dalej. I dzięki za polecanie mnie wszędzie i w ogóle za całą pomoc i czekanie. Czy ta stara muzyka nie przypomina wam trochę Fallouta, która tam leci?
Wait for us here, boys. We'll be back in a little while. When we drive out, follow after us. Then we'll have a shot at the warehouse.
Sure, boss.
Dobra, odszukaj Billa i dobij targu. Cześć panie z wąsem.
They're waiting for you already, mister.
Spoko. Ej, mogliśmy do niego zagadać. W sumie fajny ma wąsik. Dobra, bierzemy sobie Tombstone'a. Ogólnie fajna lokacja, bardzo mi się podoba. Tylko że tu będzie naprawdę ciężko. E, tutaj będą takie ga- gangstery. Kozak, że to będzie dla mnie po prostu szok. Dobra. Lecimy, to będzie masakra, no. Co, co ja wam mogę powiedzieć, no. A, jeszcze na górę, tutaj po, drabi- y, po schodach muszę. Dobra. Okej.
Hey there, Bill. It's good to see you again.
Hey, Paulie.
These are my partners are good friends. They like the idea of working together. And they also like first-rate whiskey, which yours certainly is.
That it is.
The main thing is that Don Salieri likes it too. And since he's financing the whole deal, here's your first payment for the goods.
Give Mister Salieri my regards. I'm always happy to do business with people like him.
You should be, Bill. You could hit it big with this. If this small delivery works out for us, we'll order a lot more next time.
Oho, ekipa!
Jesus, who are they?
Ty, jak dostał, co się dzieje, jak głośno w słuchawkach. Ale rozruba! Dejm! No właśnie, tak mnie bo bolały uszy od tego. Bo mam tak głośno w tych słuchawkach, że to jest masakra, wiecie? W ogóle fajna rozdziel fajną mamy rozdzielczość, bo e, korzystam sobie z telewizora jako monitora, więc to jest całkiem dobry sposób, fa całkiem fajny. Możecie mnie nie popierać czy coś, ale no cóż, no mi się podoba, nie? Wiecie, o co chodzi. No stary, gdzie ty podchodzisz w ogóle? Dobra, oni się jeszcze trzymają. Bo czasem muszę uważać też na, na ich, jakby wiecie, na ich poziom zdrowia. No halo, halo, czemu nie strzelasz? Dobra, dostał. Czasami się buguje przy tym, nie wiem czemu. Ale chyba dlatego, że nie mam tego patcha wgranego, tego najnowszego. Ale no cóż, nie będę go już wgrywał, bo w sumie nie mam już na to, jakby wiecie, czasu. A nie chciałbym przechodzić tego wszystkiego od nowa. O nie! Sam nie żyje! Halo, sam! Czemu to zrobiłeś? No dobra, spróbujmy ostatni raz, jeszcze raz. Spróbujmy ostatni raz i jeszcze raz. Dobra. Zobaczymy, gdzie te cwaniaczki się chowają, bo strasznie ciężko. Jeszcze oni są dla mnie kulą o nogi, że po prostu podchodzą do nich i ja muszę o nich dbać, o ich zdrówko i żeby sobie nóżek nie połamali. Ale no cóż, no zobaczymy, jak to nam pójdzie, no. Mam nadzieję, że spoko. Mam tutaj jeszcze w myszce taki, taką opcję, że mogę sobie dodatkowo zwiększyć e, czułość jej. Dobra. Przewińmy już ten filmik, bo go widzieliśmy. No dawaj, dawaj, dawaj go. Dobra. Dobra. Dobra, gdzie, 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 gdzie ty lecisz w ogóle? Nie wiesz, z kim tańczysz. Dobra, lecimy. O wy gnoje.
Ło, co się tu dzieje? Wszystko wybucha. No, odejdź, bo cię zabiję tamten. Stary. Ty nie wiesz, co robisz. Ty szalony jesteś w ogóle jakiś. Weź, idź stąd, bo mnie irytujesz. Jeszcze zaraz się skończy tak, że zabijesz nas obu. Dobra. Nie wiem za bardzo, gdzie on jest, wiecie? Co? Załatwiony? Załatwieni. Dobra, jeszcze tam jest jakiś cwaniak. Dostał w głowę? Albo nie dostał w głowę, tylko po prostu tak odwala. Manianę. Dobra, zginął. Pięknie. Super mi to idzie. Yy, dość lepiej niż wcześniej, można przyznać. Dobra. To jest oczywiście apteczka, jakby ktoś chciał. Ale ja jej nie potrzebuję, póki co, oczywiście. Mam nadzieję, że Pauli ani nikt z tych idiotów mi nie wyjdą. Ała, ała, ała. Dobra. Gdzie tu tego jeden z drugim? <gasps> A, pomocy? No nie. Ja nie żyję. Ja nie żyję. Pomocy? Halo. Szybciej, do apteczki. Ja pierdzielę, tak dobrze, że ją za- zachowałem. O nie, zginąłem. Dobra, ostatnia próba i kończymy odcinek, wiecie, bo trochę się przedłuża, a ja dzisiaj nie mam czasu, bo muszę jeszcze ogarnąć sobie parę spraw i trochę pomóc. Dobra, zatem lecimy sobie ostatnią próbę, jak coś to po prostu pożegnamy się i dokończymy to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Dobra, i powiedzcie mi jak wrażenia, czy jest lepiej niż kiedyś, czy jest lepszy mój komentarz, czy raczej nie. Ale mam nadzieję, że raczej tak, ale ocencie to sami, bo jakby filmy są robione z myślą o was. Dobra. Oh my god. Dobra. Au, au, au. Panie. Nie nawalaj z tego karabinka zbytnio. Dobra. Aha, bo on tutaj podszedł. Ja pierdzielę, ja ich rozróżnić za bardzo nie mogę już. Dobra. O, kolejna ekipa. Dobra.
Where can he be? This is
Dobra. Tu jest ciężki, yy, tu jest ciężki jakby celownik, wiecie? W sumie według mnie. Dobra. Halo, Pauli, ty jesteś idiotą, ja ci już mówiłem to. Przecież ty jesteś głupi jak but po prostu. Masz mózg wielkości orzeszka, stary. Ała. Ale dostałem. To jest nasz czy nie nasz? To jest nasz. Ja pierdzielę, ja już ich nawet nie odróżniam, wiecie? O kurde bela. <gasps> Uciekaj! Stary, bo to wybuchnie. Dobra, wiecie co? Ja, ja, ja trochę pomogę tym autom wybuchnąć, wiecie? Ech, dobra. Sobie przejdziemy tędy i będziemy kończyć odcinek, jak tylko zobaczymy, czy nam się uda. Jak się nam nie uda, to po prostu pal licho i lecimy sobie dalej, wiecie? Bo to nie ma sensu ciągnąć tego w nieskończoność. Yy, nie chcę też również, żebyście się nudzili na odcinku, bo to nie o to tutaj chodzi. Oczywiście. Ale kto jeszcze tutaj? Dobra. Trzymaj się ramy! Dobra, giń. Dobra. Z- zerknijmy sobie na dół. Jest cwaniaczek. Jest kolejny. Oho, przyjechali.
Come on, you bastard!
Au, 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 au. No zejdź mi z celownika, bo go nie widzę.
Oh, stop that!
Szybko, szybko. Muszę się uleczyć. Mam siedem punktów życia, co jest mega trudne. Ale no jak zginę, to po prostu zakończymy odcinek, wiecie? Ale dobra, uleczyłem się, zobaczymy. Jak nam dobrze pójdzie, to spoko. Ale jak zginiemy, to też nic się nie dzieje, wiecie? Dobra, lecimy sobie na dół. E, tutaj te gangsterki zostały pokonane. Zobaczymy jeszcze na dole, co jest. Bierzesz strzelbę. Dobra, strzelba jest całkiem fajną bronią. E, mam nadzieję, że tutaj ich nie będzie tylko. Chociaż wszystko jest tutaj wiadome, cholerka. Co to za obstawa, kurde bela? E, pali się. Aha, bo oni mają koktajle Mołotowa. O tak.
Ała, ała. Dobra, próbujemy? Nie, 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 nie tak, stary. Dobra, ten jest jakimś nieruchomym celem. Ej, naprawdę, ja, ja już nie mam czym strzelać zaraz. To jest jakiś boss? Pauli, nie! Ty idioto! Teraz muszę ratować jego tyłek. Dobra, udało się. Ale jak ja przejdę tutaj? Jak ty tutaj przeszedłeś, stary? Ja nie mogę przejść. Eh. Ale czy, czy gra jest jakaś zbagowana, czy coś? Stary, przejdź. Jak wy tędy przeszliście? Halo, halo. Dobra, otworzę jakiś inny i przepchnę to po prostu, wiecie? Bo już powinienem kończyć odcinek, a jeszcze się tutaj bawię, wiecie? Dobra, zaraz skończymy odcinek sobie, tylko przepcham sobie to. Nie wiem, wjedziemy tutaj czy coś. Uciekaj, panie! Dobra, uciekajmy stąd, bo tutaj były jakieś problemy. Dobra. Weźmiemy sobie te auto, wiecie? Będzie szybciej do otwarcia, przepchniemy tamte i będzie spoko, tylko tam nie zauważyłem jakiegoś nie wiem czego, w sumie. No, tym złomem! Odpalaj! No czemu nie chcesz jechać? I co, na wsteczny mam jeździć? No dobra, możemy jeździć. Byleby to przepchać. Wiecie? No i tak się gra, moi drodzy. Tak się gra. Nawet jak się nie da, to wszystko się da. Odszukaj Billa i dobij targu? A, gdzie?
Damn, copper truck we're done for.
Wheels kicked it. He won't be no magnet now.
What the hell was that, Paulie? Who were those hoods?
How should I know?
Okay, okay. Well, we can't hang around here waiting for more of them to show up.
Dobra. Już będzie koniec odcinka.
Hell out of here. Tom, you drive. I'll follow behind in one of the other cars.
Dobra, no i słuchajcie, ja będę kończył odcinek, trzymajcie się, miłego dnia, cześć, cześć!